Robert Cheda, oficer Agencji Wywiadu w stanie spoczynku. Witam Państwa jak zwykle serdecznie. Dziś temat trochę zaskakujący, temat oczywiście naszej rozmowy, o tym, że Kaczyński mówi prawdę. Od czasu do czasu wymyka mu się prawda o tym, że PiS to partia padlinożerców. A skąd i gdzie przede wszystkim padły takie słowa? By Kaczyński podczas kolejnego ataku na demokratyczną większość, na rząd Tuska, w ramach nominalnie kampanii wyborczej do Europarlamentu przez przypadek powiedział prawdę. Jemu się to od czasu do czasu zdarza. Jest taka, psychologia zna takie pojęcie odbicia, czy też przypisywania komuś swoich cech. I co powiedział dokładnie Kaczyński? Opcja europejska chce zniszczyć religię i zrobić z ludzi zwierzęta, a my się na to w Polsce nie zgodzimy. Oczywiście jest to kłamstwo, kolejny fałsz, kłamstwo oczywiste Kaczyńskiego na temat i opcji europejskiej, i zamiaru walki z religią, bo to Kościół katolicki jest stroną ataku na społeczeństwo obywatelskie, a nie odwrotnie. Tu znowu cytat z Kaczyńskiego. Kłam, kłam, zawsze coś z tego zostanie, miał według jednego z tytułów prasowych poinstruować szefa telewizji Kurskiego. Pan prezes dodał jeszcze podczas wiecu wyborczego, że wolność na Zachodzie się cofa. Po części jest to prawda o tym, że ktoś w Polsce próbuje zrobić z ludzi zwierzęta, ale to na pewno nie demokratyczna większość. I to prawda, że my się na to nie godzimy przede wszystkim, co pokazaliśmy wyborami, wynikami wyborów październikowych ubiegłego roku. Ale prawdą jest, że Kaczyński chce zrobić nie z ludzi, tylko z Polaków, chce zrobić zwierzęta i był na dobrej drodze do odniesienia sukcesu.
Natomiast ja uważam, w kontrze do pana prezesa Kaczyńskiego, że to elity PiS, jego własna partia są padlinożercami i hienami, sępami, które przez 8 lat okradały Polskę, nie tylko finansowo, ale w sposób szerszy. Z godności, z etyki, z poczucia dumy z własnego kraju i z samych siebie. To była rola i cel Kaczyńskiego – okradać Polaków. Jakie mam przykłady? Ja nie będę wracał do tego, co było, bo to dobrze znamy z łam medialnych. Skoncentruję się na dosłownie ostatnich 3-4 dniach, mówiąc o neverending story, czyli niekończącym się serialu ujawniania afer i złodziejstwa PiS. Otóż wczoraj wybuchły, czy też pokazały się doniesienia o aferach związanych z panem Mikołajem Pawlakiem, byłym rzecznikiem praw dziecka. Swoją drogą, jaką hieną trzeba być, żeby okradać dzieci. To się często nie zdarza, tymczasem biuro rzecznika zamówiło dla swojego <clears throat> prezesa samochód ze Stanów Zjednoczonych, przeznaczało miliony na premię dla pana Pawlaka i jego przybocznych. Jak pomagał wobec tego dzieciom i czy pomagał? Przebieraniec. Takie pseudo nadali mu specjaliści do spraw ochrony praw dzieci, a więc przebieraniec pomagał dzieciom nijak. Zresztą jak przystało na absolwenta prawa kanonicznego, bo taką specjalizację prawną uzyskał pan Pawlak. Natomiast to jest facet, hiena, która wielkie zasługi dla PiSu poczyniła i dla Kościoła katolickiego, bo to jest człowiek z psychozą LGBTQ, walki ze swobodą czy z różnymi orientacjami obyczajowymi, walki z... Jestem po prostu tak poruszony. Pan Pawlak bredził o tabletkach zmieniających płeć, które rzekomo rozdawali Ludzie wizytujący szkoły, fundacje, które za cel obrały sobie edukację seksualną młodzieży i dzieci. No, jakiż to ciemnogród, skoro mówi o tabletkach. Aha, pan Pawlak to też zwolennik kar fizycznych dla dzieci, stosowanych wobec dzieci. No, generalnie ciemnogród, dlatego że z punktu widzenia medycznego, chociaż zastanowiłby się i wpisał w Google, czy jest tabletka na zmianę płci, ale zostałby oczywiście wyśmiany. A więc ten typowy padlinożerca PiSu, pan Mikołaj Pawlak, zasłynął także atakiem na dzieci ówczesnej opozycji politycznej. Między innymi próbował atakować Jana Pińskiego dziećmi, dlatego że Jan Piński oczywiście ujawniał afery pisowskie, szwindle i ujawnia je do tej pory, zatem jest uważany za jednego z głównych wrogów wartego podsłuchiwania Pegasusem. A właśnie a propos Pegasusa, przez biuro pana Rzecznika Praw Dziecka też przewinęła się część finansowania tego instrumentu. Był w związku z tym wezwany przed oblicze Komisji Śledczej do spraw nielegalnych podsłuchów, podglądów i uciekł. Nic dziwnego, że uciekł z komisji, bo on pójdzie siedzieć. Nie chroni go żaden immunitet, w przeciwieństwie do jego prezesa. A pójdzie siedzieć między innymi za sprawę nadużyć, bo te nadużycia w postaci milionowych premii, dziwnych samochodów ściąganych aż z USA, to jest wynik kontroli NIK i wnioski zostały już przesłane do prokuratury. Jak śpiewa czy ćwierka <clears throat> Platforma X, ma pan Pawlak pewne powiązania rosyjskie, ale w przypadku płatnych pachołków Moskwy, jakimi są pisowcy, o czym też poinformował Polaków premier, to jest norma, więc nie ma się tu akurat powiązaniem rosyjskim dziwić, jeśli <clears throat> potwierdzą się ćwierkania Xa. I a propos jeszcze tych powiązań rosyjskich, według Tomasza Piątka, znanego autora demaskującego piątą kolumnę i osoby, którym zarzucił działalność agenturalną na rzecz Rosji. Powiązania z Putinem, według Tomasza Piątka, ma mieć 100 posłów do Sejmu z ław PiS i Konfederacji. Słowem 1/4 wybranych przez nas reprezentantów, posłów może się spotkać <clears throat> niebawem z zarzutami prokuratorskimi, jeśli okaże się to prawdą i będzie możliwe do udowodnienia. Ale PiS to nie tylko hieny, to też zwierzęta w rui. Obrzydliwe. Nowa książka Noce z Dudą, no powiedzmy, porusza dogłębnie temat kontaktów pana prezydenta z leśnymi rohadełkami, ale także świadczy o tym pamiętna afera CBA, którą ujawnił były agent Tomek, pupil PiSu, który woził reprezentantów, funkcjonariuszy policji politycznej do wiedeńskich burdeli i był to rodzaj premii, o czym świadczy, że PiS jest, o tym świadczy właśnie fakt, że PiS jest, pisowcy są jak zwierzęta w rui. Ale też świadczy o tym ostatnie wystąpienie już byłego ministra kultury Bartłomieja Sienkiewicza, który wykrywając nadużycia finansowe, a szczególnie posługiwanie się państwową kartą płatniczą przyznaną szefowi PiS, panu Radosławowi Śmigulskiemu z racji pełnionych obowiązków, i owóż ta karta płatnicza służyła do opłacania wizyt pana Śmigulskiego w nocnych klubach, w domach publicznych. Jeden z nich nazywał się Rasputin w Los Angeles, drugi o nazwie nie pozostawiającej wątpliwości Toy Room jest zlokalizowany w Mumbaju. Idąc tym tokiem myślenia, może jeszcze pan Śmigulski kupował krechy za nasze pieniądze. To jest pytanie. Ale tak na poważnie pan Śmigulski nie chciał się rozliczyć z wydatkowania 7 milionów złotych. Po prostu nie chciał, bo jest hieną pisowską. I zrobił to dopiero na wniosek o ściganie skierowany przez Ministerstwo Kultury i do prokuratury, i do administracji skarbowej, które pochylą się i sprawdzą rzecz równie dogłębnie. Trzecią hieną, która wypłynęła na dniach. To hiena ze stada Macierewicza, były wiceszef MON Bartłomiej Grabski został karnie wyrzucony ze służby kontrwywiadu wojskowego, gdzie jako wtyczkę umieścił go jeszcze Macierewicz. Pan Grabski zasłynął wykańczaniem zawodowej kadry dowódczej i oficerskiej Wojska Polskiego. Zasłużył się tym, na pewno i Putinowi, że wywalił na bruk 1100 najbardziej doświadczonych oficerów Wojska Polskiego. Hiena najwidoczniej w ruskich konotacjach. No i wreszcie hiena numer 4, szef CBA, były szef CBA Andrzej Stróżny, który zasłynął przebywaniem w miejscu zbliżonym do domu pani Barbary Blidy i badał, a właściwie krył tajemnicze okoliczności śmierci pani Blidy. Otóż pan Stróżny zakupił, to znaczy inaczej, CBA na prywatny użytek pana Stróżnego zakupiło mieszkanie z funduszu operacyjnego, mieszkanie przeznaczone do celów operacyjnych, ale jedynym użytkownikiem, i to prywatnie, był były szef CBA, a kwota szkody uczynionej Skarbowi Państwa to 1 255 000 złotych. Miałem nadzieję, że ten festiwal złodziejstwa, korupcji, nieudolności PiS ma się ku końcowi. Miałem też nadzieję, że po skierowaniu do prokuratury sprawy będą zbadane przez <clears throat> zespoły sędziowskie, a po prostu sądy uwolnią nas od tych hien pisowskich, tych zwierząt mieniących się elitami państwa zachłannych. Ale i miałem wreszcie nadzieję, że odpoczniemy od tematu PiSu i pana Kaczyńskiego, ale niestety ten serial nie ma końca i to zoo pisowskie nakradło się tyle, że niestety będziemy latami rozwikłać, będziemy musieli latami wyjaśniać i karać, i karać.
Bo codziennie wychodzą nowe przestępstwa, nowe złodziejstwa, inne przestępstwa urzędnicze. Muszę przyznać, że Kaczyński jest jak Putin. Elitę PiS nazwał klasą panów, nową elitę, nową elitą. Idzie śladami Putina, powtarza jego ruchy, bo Putin mniej więcej w około 2010 roku powiedział, że Rosją rządzi nowe dworiaństwo, czyli szlachta, a wywodząca się ze służb specjalnych i KGB, i systemu FSB. I rzeczywiście w 2010 roku rosyjscy socjologowie oszacowali, że od 68 do 80% głównych stanowisk państwowych, urzędów państwowych, operetkowej Dumy, ale także wymiaru sprawiedliwości dyspozycyjnego, ale także szefów największej korporacji. To wszystko znajduje się w rękach kumpli Putina ze służb specjalnych. Myślę, że Kaczyński w podobnych proporcjach <clears throat> zawłaszczył władzę w Polsce, obsadzając swoimi zwierzętami z PiS-u i zagarnął całą gospodarkę i finanse. No i wynik osiągnął ten sam. Na szczęście już nie może tego robić, bo wynikiem jest systemowa korupcja i zwijanie demokracji. Na potwierdzenie posłużę się tu jednym z najnowszych cytatów z Radosława Sikorskiego, ministra spraw zagranicznych, który stwierdził, że Kaczyński wyraźnie jest człowiekiem o wyraźnych konotacjach wschodnich. Ja sądzę, że nawet więcej, bo dla Kaczyńskiego to Rosja stanowi punkt odniesienia jako model państwa, a Putin stanowi po prostu dla niego niedościgniony wzór. Ale <clears throat> no tak, wyrwało się panu prezesowi, że PiS to, a więc część Polaków, to ludzie zamieniający się w zwierzęta. A chyba dlatego się już zaczął mylić, że proces rozliczania PiSu jest nie do cofnięcia i prokuratorom pozostaje zagnać to zoo Kaczyńskiego na sale sądowe. A najważniejsze, jak Kaczyński traktował nas, zwykłych Polaków. I muszę powiedzieć, że chyba nas miał na myśli, mówiąc jednak o tym, że ludzi chciał ktoś w Polsce zamienić w zwierzęta. Tym kimś był sam Kaczyński, O czym świadczą jego liczne wypowiedzi? Otóż w 2019 roku podczas kampanii, poprzedniej kampanii poprzedzającej wybory parlamentarne, jednoznacznie negatywnie wypowiedział się, a przez to pogardliwie o naszej inteligencji. Ni mniej, ni więcej, tylko zarzucił wszystkim, którzy myślą inaczej niż Kaczyński, oligofrenię. Co to jest oligofrenia? Definicja mówi, że jest to inaczej mało myślenie, co oznacza znaczne obniżenie poziomu rozwoju intelektualnego, a więc niepełnosprawność intelektualną. Jakaż to jest pogarda, bo przecież tymi słowami Kaczyński obraził i dyskryminował tysiące ludzi <clears throat> cierpiących na różnego rodzaju schorzenia intelektualne w Polsce. Ja przypomnę tylko, że Hitler wobec takich ludzi zaczynał też od pogardy werbalnej stosowanej przez Kaczyńskiego z takim sukcesem, od dyskryminacji, potem przyszła pora na zbrodniczą rasistowską eugenikę, a skończyło się to, jak wszyscy wiemy, komorami gazowymi dla innych. A Kaczyński podzielił Polaków na my i oni, albo oni i my. Oni to PiS, hieny pisowskie, a my to właśnie ludzie, którym przez analogię do Hitlera pogarda nakazuje kierunek Żydów, Polaków i też niesprawnych, niepełnosprawnych intelektualnie, mordowanych przez Hitlera. Jakaż to jest podłość w zestawieniu właśnie z korupcją funkcjonariuszy, dygnitarzy PiSu. To jest pogarda i podłość niewyobrażalna. Tak się zastanawiam, czy dla Kaczyńskiego takim wyznacznikiem właściwego IQ jest ta bluzgająca tłuszcza, która wychodzi na ulicę, <clears throat> omamiona przez prezesa, pluje na demokrację, pluje na Europę, Unię Europejską, bluzga, bo swoją taką polsko-katolicką życzliwość wyraża bluzgami. Celem ataku są oczywiście obrońcy i wartości demokratycznych, i europejskich. I to nie jest przypadek, bo To, co porównując ludzi do zwierząt, to jest przejaw myślenia Kaczyńskiego, stałego myślenia, <clears throat> świadczący o tym, że on się po prostu od czasu do czasu nie kontroluje i odkrywa. Świadczą o tym inne cytaty, a ja sobie zadałem trud i te cytaty zebrałem. Otóż Kaczyński przede wszystkim porównał PiS do klasy panów. Jesteśmy ludzkimi panami, bo w przeciwieństwie do niektórych jesteśmy w ogóle panami. Tak oświadczył na jednym z posiedzeń sejmowych. My jesteśmy natomiast gorszym sortem, ukrytą opcją niemiecką, komunistami i złodziejami. To my jesteśmy tradycją zdrady narodowej, a nie PiS jako piąta kolumna Kremla. Jesteśmy także wprost dla Kaczyńskiego pasożytami, ponieważ pan prezes obnosił się z tym, że miliony Polaków korzystają z rządów PiS. No, taka konotacja, jakbyśmy na tych rządach jak pasożyty żerowali. Tymczasem <clears throat> jest odwrotnie. To zoo pisowskie okradało Polaków i Polskę i to oni są pasożytami, a więc zwierzętami. Wreszcie jesteśmy dla pana Kaczyńskiego skolonizowanymi mentalnie niewolnikami. Skolonizowanymi oczywiście przez demokrację, wolny rynek, państwo prawa. I ja się na taką kolonizację zgadzam. Zresztą pan Kaczyński powiedział także, że państwo prawa nie musi wcale oznaczać państwa demokratycznego. Ale wracając do tych skolonizowanych niewolników, to PiS traktował i traktuje społeczeństwo jak niewolników, tanią siłę roboczą po to, żeby elity pisowskie mogły defraudować pieniądze, żeby rozwijała się systemowa korupcja, a oni napychali sobie kieszenie. Jak magnaci targowicy, którzy zdradzili Polskę, i jak komuniści, czy też władze PRL-u, które którymi Stalin skolonizował Polskę. To są dwa porównania, które odnoszą się tylko i wyłącznie do PiS. I tym niewesołym, ale chyba prawdziwym, tak jak spot wyborczy Koalicji Obywatelskiej, nazywający PiS największym sukcesem Putina, kończę nasze spotkanie i ja się z tym spotem całkowicie zgadzam. A dowodów jest bardzo dużo i będzie jeszcze więcej. Dziękuję bardzo. Robert Cheda na kanale Jana Pińskiego. Do widzenia Państwu.